Dzisiaj opowiem o spółce, którą kupiłem w tym miesiącu w swój portfel inwestycyjny. Cześć wszystkim, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rościk i inwestuję w akcje spółek amerykańskich z celem uzyskania pasywnego dochodu z wypłaconych dywidend. Zasubskrybuj mnie, jeśli jesteś zainteresowany inwestycją w akcje na giełdzie, jeśli oczywiście tego jeszcze nie zrobiłeś. Ja nie inwestuję w ryzykowne spółki, a kupuję tylko te, których działalność i zysk są stabilne. Mając ich w portfelu, głowa nie boli, a włosy nie siwieją, no i tak dalej. I uważam, że takie podejście jest racjonalne i myślę, że większość inwestorów przychodzi do tego prędzej czy później. Dzisiaj porozmawiam o spółce, którą nabyłem w swój portfel dywidendowo-inwestycyjny. I spółka, którą kupiłem, nazywa się Amgen. Zobaczmy, co sama spółka mówi o siebie. Firma Amgen wykorzystuje pełen potencjał biologii w odkrywaniu, opracowywaniu, produkcji i dostarczaniu innowacyjnych terapii na rzecz pacjentów cierpiących na poważne schorzenia. Podejście to zakłada przede wszystkim używanie takich narzędzi, jak zaawansowana genetyka człowieka, do wyjaśnienia złożoności chorób i zrozumienia podstaw biologii ludzkiego organizmu. Oznacza to, że to jest spółka zajmująca się badaniem biologii człowieka i produkcją leków biologicznych. Przejdźmy do samej spółki Amgen i porozmawiajmy o tym, czym ta spółka może być interesująca. Przychody w średnim okresie trzech lat rosną o jedenaście procent. Dochód na jedną akcję, czyli E P S, o czterdzieści sześć procent. Co do wskaźników, to stosunek ceny rynkowej do zysku na jedną akcję, to ten wskaźnik wynosi trzynaście przecinek siedemdziesiąt osiem. Oznacza to, że w ciągu czternastu lat następuje pokrycie kosztów zyskiem na jedną akcję. Jest to normalny wskaźnik, a na obecnym rynku nawet jest niski, bo P na E indeksu S and P pięćset wynosi gdzieś teraz plus minus trzydzieści jeden. Zobaczmy, jak zmieniała się cena akcji. W ciągu roku cena spadła o prawie dziewięć procent. Za pięć lat plus trzydzieści trzy procent, a za dziesięć lat plus trzysta osiemnaście procent. Kapitalizacja rynkowa, czyli wartość aktywów, na dany czas wynosi sto dwadzieścia osiem miliardów dolarów. Dobrze, przejdźmy i pogadamy o dywidendach, które spółka wypłaca. Stopa dywidendowa na dany czas wynosi trzy przecinek jedenaście procent. Za jedną akcję rocznie spółka wypłaca siedem dolarów i cztery centy. Payout ratio wynosi czterdzieści trzy procent, czyli tylko czterdzieści trzy procent swoich przychodów netto spółka przeznacza na dywidendy i jest to dość dobry wskaźnik.
W ciągu ostatnich pięciu lat spółka zwiększała dywidendy o trzynaście procent średnio rocznie. Dywidendy spółka zaczęła wypłacać w dwa tysiące jedenastym roku i zobacz, w jakim tempie je zwiększała od tego czasu. Ta strona ma taką zakładkę jak przyszłe możliwe dywidendy. Oznacza to, że na podstawie danych o tej spółce obliczają, w jaki sposób dywidendy będą się zmieniać w przyszłości. A pierwsza rzecz, którą możesz zauważyć, że dywidendy w przyszłości będą tylko się powiększać. Ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeszcze się nie skończył, więc nie ma jeszcze dokładnych danych za ten rok, ale tylko prognoza. Ale chcę Ci powiedzieć, że prognoza na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok jest nieco gorsza, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ta spółka płaci w kwartał dolar siedemdziesiąt sześć centów, a rocznie nam to daje siedem przecinek zero cztery. I ta wartość jest większa niż prognoza analityków w sześć przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Spójrzmy na prognozę na następne dwa lata. Zgodnie z prognozą za dwa tysiące dwudziesty drugi rok spółka zapłaci siedem dolarów czterdzieści osiem centów, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim osiem dolarów dwadzieścia siedem centów. Oznacza to, że jeśli teraz kupisz tą spółkę za dwieście dwadzieścia dolarów, to twoja stopa dywidendowa wyniesie trzy przecinek jedenaście procent. I w związku z tym, że ta spółka powiększa swoją dywidendę, to w dwa tysiące trzecim roku, czyli już, już za dwa lata, twoja stopa dywidendowa już będzie trzy przecinek sześćdziesiąt sześć procent. Wrócimy teraz troszeczkę w czasie i spójrzmy na dywidendę na zainwestowaną kwotę. Oznacza to, że na przykład jeśli kupiłeś w dwa tysiące szesnastym roku tą spółkę, to stopa dywidendowa w ten czas wynosiła dla Ciebie tylko dwa przecinek dwadzieścia dwa procent. A teraz w związku z tym, że cały ten czas, czyli tych pięć lat, spółka powiększała dywidendy, to teraz twoja stopa wynosiłaby cztery przecinek trzynaście procent. A zobaczymy na przykład troszeczkę jeszcze więcej niż dziesięć lat. Na przykład możesz zobaczyć, że jeżeli by kupiłeś tą spółkę na przykład dwadzieścia lat temu, to twoja stopa dywidendowa też by wynosiła powiedzmy dwanaście procent. A jeżeli by na przykład kupiłeś dwadzieścia pięć lat temu, to twoja stopa dywidendowa wynosiłaby czterdzieści dziewięć, prawie pięćdziesiąt procent. A jeżeli w okresie na przykład dwudziestu ośmiu lat temu kupiłbyś tą spółkę, to twoja stopa dywidendowa wynosiłaby jeszcze więcej niż by zainwestowałeś w jedną akcję tej spółki, czyli aż całych sto dwadzieścia dziewięć procent. Teraz jestem na stronie swojego brokera i jak widać wpłaciłem na swoje konto maklerskie w tym miesiącu trzy tysiące złotych, czyli sześćset sześćdziesiąt cztery euro.
I z nich kupiłem trzy akcje spółki Amgen za dwieście dwadzieścia sześć przecinek siedemdziesiąt pięć dolara za sztukę. Teraz troszeczkę cena spadła, ale powiem Tobie, że to nic strasznego, bo inwestuję na długi okres czasu. Jeśli Tobie spodobał się dzisiejszy film, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować mnie. Dziękuję za oglądanie i powodzenia w inwestycjach.